Niszczymy siebie wzajemnie, bo ten narcyz nie ma płci. Taka jest prawda. Różnią się mechanizmy narcyzmu kobiecego od narcyzmu męskiego, różnią się na niestety niekorzyść kobiet. Kobiety są bardziej przebiegłe. Bardziej. Bardziej bezwzględne i często, kiedy już złapią tą ofiarę, tak, to ją niewspółmiernie mocniej duszą niż męski narcyzm. No. Jest dla obu płci to straszne. E...
No jeśli się kończy taką relację z C P T S D, no to o czymś to jednak świadczy, nie?
Mhm. Tak, tak, to jest.
To jest po prostu traumatyczne, głęboko traumatyczne doświadczenie dla człowieka.
Wiesz, i to jest, ale też muszę ci powiedzieć drugą stronę tego medalu, bo też ostatnio mam taką, taką mm, drugą jakby odwrotkę tego wszystkiego. Mam pacjentkę, która, kobieta, która, której mąż oczywiście zarzuca, że jest agresywna. I